Witam Was serdecznie, moi drodzy, i zapraszam do udziału w kolejnym spotkaniu z rytmem. Będą to proste, proste klaskanki, proste, proste uderzanki w te nasze pałeczki rytmiczne, których używaliśmy wcześniej w trakcie naszego, naszego pierwszego spotkania. Ja posłużę się metronomem. Mam nadzieję, że będzie go słychać. I zapraszam do, do wspólnej zabawy. Na początek będziemy uderzać o nasze uda i klaskać. Spróbujcie powtórzyć razem ze mną. Trzy, cztery, raz, dwa, cztery, raz, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I w głowie sobie liczymy do czterech. Raz, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz sobie troszeczkę zmienimy koncepcję. Dalej będzie raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy razy o uda i jeden raz klaszczemy. Raz, dwa. I teraz wracamy do pierwszego ćwiczenia. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Pauza. Raz, dwa, cztery, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I ostatni raz. Raz, trzy, cztery. I teraz na zmianę. Raz, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie przestajemy. Ja sobie obniżę troszeczkę kamereczkę. Raz, dwa, trzy, cztery i.
I teraz zostajemy tylko z jedną ręką, czyli na przykład prawą naszą. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, cztery. Tak? Możemy troszkę mocniej, żeby było słychać takie klaśnięcie o nogę. Raz, dwa. Cały czas sobie gdzieś tam w głowie staramy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, bo to nam kiedyś pomoże zagrać ten rytm w miarę równo bez metronomu, czyli tak jak perkusiści sobie liczą e, rytm w głowie, tak samo my teraz się uczymy tego, tej umiejętności. I zmieniam rękę na lewą. I teraz będziemy zmieniać sobie co cztery rękę. Dwa, trzy, cztery i zmiana. I zmiana. I zmiana. Zmiana. I zmiana. I zmiana. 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 Teraz na zmianę. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Prawda, że proste? Trzy, cztery, raz, dwa, trzy i cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. To takie troszeczkę jest podobne do grania na, na bębenku. Teraz tylko klaszczemy do czterech. Dwa, trzy. Raz, dwa i trzy i cztery. I raz i dwa i trzy i cztery i raz. Teraz dla urozmaicenia będziemy klaskać raz nad głową do czterech, a raz normalnie. Czyli zaczynamy. Trzy, cztery. Nad głową. Raz, dwa, trzy i normalnie. Nad głową. Cztery i normalnie. I nad głową. I normalnie. I ostatni raz. Nad głową.
I normalnie dwa, trzy, cztery. A teraz prawa, lewa, prawa, lewa. Trochę jest to trudniejsze ćwiczenie, bo trzeba dosyć szybko zmieniać te, te strony, bo to, żeby się y, y, nie wybić z naszego rytmu. Raz, dwa, raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz i dwa. I prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I wracamy na nasze kolana, żeby nam troszkę dłonie odpoczęły. Trzy, cztery, raz, dwa. Ok. Rozmasujmy sobie troszeczkę e, dłonie. Możemy troszkę sobie pokręcić nadgarstkami, żeby nam się troszeczkę e, poluzowały. Żebyśmy mieli różne, różne ręce, można sobie troszkę żaróweczki podkręcać. Jedna, druga, <laughs> jedna, druga. Rozcieramy sobie palce. I teraz bierzemy nasze pałeczki rytmiczne. Jesteśmy cały czas w tym samym rytmie osiemdziesiąt B P M, czyli osiemdziesiąt uderzeń na, na minutę. I spróbujemy sobie naszymi dwiema pałeczkami wystukać bardzo prosty rytm, który, który nie powinien być dla nas trudny. cztery i raz, dwa. Pamiętajmy, żeby liczyć sobie w głowie do czterech, ponieważ jest to rytm cztery na cztery. dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery.
Teraz spróbujemy sobie zrobić taką e, urozmaiconą konfigurację z tym rytmem, czyli będziemy uderzać do trzech, a czwarty raz y, ten nasz akcent uderzamy o nasze, o nasze nogi. Dobrze? Spróbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. I zaczynamy. Jeden, dwa, trzy i cztery. Jeden, dwa, trzy i cztery. Jeden, dwa, trzy i cztery. Nogi. Jeden, dwa, trzy i cztery.